Cześć, ja jestem Snaq, a to jest pierwszy odcinek z E T S A dwa. Ja jestem dziś w mojej firmie transportowej, jak widzicie. Siedzę tu sobie właśnie na fotelu. No, nie robi jakiegoś super wrażenia. Ogólnie to historia jest taka, że ja odziedziczyłem ten garaż po swoim dziadku, który właśnie przeszedł na emeryturę, bo chciał to albo sprzedać, a stwierdziłem, że ja by z chęcią bym to odziedziczył i on się zgodził, żeby tą jego firmę dalej prowadzić. No i jak widzicie, no nie ma tu nic. No, trochę już taka zaniedbana ta firma była. No i tak nasz warsztat wygląda. Mamy tu jakieś felgi, koła do ciężarówek. No, w każdym razie dach jest trochę odnowiony. Nie wygląda najgorzej. Mamy tutaj jakieś podnośniki i inne takie rzeczy. Beczki z olejem. No i dobra. Zanim wam pokażę ciężarówkę, którą odziedziczyłem, to musiałem ją serwisować. I pokażę wam stan mojego konta. Oj, mi się trochę rzuciła ta ciężarówka w oczy, no ale dobra. To może najpierw jednak nie. I zrobimy to jednak na zasadzie, że najpierw wam pokażę, jak wygląda, a później pokażę wam, ile to kosztowało mnie. No i wychodzimy sobie z tego naszego garażu. Jak widzicie, nasz plac tak się prezentuje. No, sam piasek. Ciężko się tu nawet jeździ. Tak garaż wygląda. A nasza ciężarówka, uwaga, uwaga, wygląda tak. Tak, to jest Volvo. Stare Volvo dziadka. Tak się oto prezentuje. No, jesteśmy właśnie w Katowicach przy okazji, jak widzicie po rejestracji S K, czyli katowicka rejestracja. <clears throat> Tak oto się one prezentuje. Bardzo stary model. Chyba nawet nie jest model F H, tylko F osiemdziesiąt dziewięć Volvo, no ale ładnie się prezentuje. Dziadek sobie dbał tak wizualnie o nie. To nawet nie jest chyba jego oryginalne logo, nawet nie pamiętam, jakiego logo wyglądało. Chyba kupił właśnie z jakiejś kiedyś firmy tą ciężarówkę w sumie i one było tak pomalowane, no to zostawił. No nie zależało mu za bardzo na tym, żeby w swoich barwach firmy trzymać to auto. Jak widzicie, tutaj jest jakiś Top Trans, coś tam, czy coś takiego była ta firma. No to już nieważne. Ja postanowiłem, że jak będę miał jakieś środki, to sobie nią przemaluję na barwy własnej firmy.
Ale to jeszcze trochę, zanim zejdzie na to. Dobra, wejdźmy sobie do środeczka. Tak oto się ona prezentuje. Fajnie, że to jest ta wersja większa, z leżanką z tyłu. No i będę mógł spać gdzieś na jakichś parkingach, a nie tylko po hotelach. Wtedy by to mnie zrujnowało finansowo. No widzicie, tu nawet radia nie ma. To jest taka naprawdę bardzo uboga wersja. Ale jakieś tam już naklejki były na niej, na nim. Fajnie, że tu nie ma ani grama rdzy. W sumie też był w remoncie. Więc mechanicy się pozbyli, odnowili tą ciężarówkę tak, żeby mogła na siebie zarabiać. Jeszcze pojeździła kilka lat. No, jak widzicie, fotele <clears throat> odbiegają od standardów teraz, no ale kiedyś tak to było. Dobra, wejdźmy sobie jeszcze z naszej ciężarówki. Opony nowe prawie. Też zostały założone. No to przejdźmy sobie jeszcze po tej właśnie mojej działce, tym garażem. No jak widzicie, nie wygląda to jakoś za fajnie. Mamy suwnicę. Tutaj trzeba było coś załadować na naczepę. Tyle, że właśnie nie mamy naczepy nawet. Więc będziemy na razie korzystać po prostu z firm różnych. Będziemy dla nich przewozić. Mm, pewnie się zastanawiacie, dlaczego nie chciałem jeździć pod innymi firmami, nowymi ciężarówkami. Nie, stwierdziłem, że wolę jeździć na swoim, mm, żeby nie przenosić zawsze tych rzeczy do innych ciężarówek, po prostu jeździć swojej. No i dobra. Tak się to prezentuje. Ja wam w tym odcineczku, w tym takim pierwszym moim vlogu z trasy, mm, pokażę, że pojedziemy po prostu do firmy, załadujemy się i później chyba stworzę po prostu w takim przyspieszonym tempie mm, cała trasa jak wyglądała, żeby was nie zanudzać przez większość odcinka trasą, gadaniem. <laughs> Ale teraz jeszcze pokażę wam stan finansowy firmy, żebyście po prostu wiedzieli, jak to wygląda.
No i tak. Potrzeba tylko to zobaczyć, że mamy trzy pożyczki wzięte na tą ciężarówkę. Mamy tutaj trzydzieści tysięcy do spłaty kredytu, więc tyle mnie to kosztowało. I dziennie, że tak powiem, mi będą odejmować osiemset siedemdziesiąt euro. Czyli musimy zacząć zarabiać na siebie. To jak najszybciej. Więc w sumie poszukajmy sobie od razu ładunku. I jedźmy zaraz do tej firmy. No dobra, że nasza ciężarówka nie jest za mocna, nie możemy też sobie wziąć jakiegoś strasznie ciężkiego ładunku. Gorzów Wielkopolski, ale strasznie słaba stawka. Półtora euro za kilometr. Mamy coś lepszego. Do Warszawy. W sumie dobra, weźmy sobie traktory i pojedziemy. Dobra, wsiadamy do naszej ciężaróweczki. Ryk, jesteśmy. Odpalamy. Też już rzucony. Ledwo że widać oświetlenie tych zegarów. To co, ruszamy. Jeszcze nie mam G P S-a niestety. Będę sobie korzystał z takiego telefonowego. A niestety mnie już goni tutaj spanko. Trochę dzisiaj próbowałem tą ciężarówkę i niestety trochę mi zeszło czasu pracy kierowcy. Widzę, tu jeszcze chyba zegar nawet nie działa do końca. No trudno. To mi go kiedyś tam musieli naprawić. Ile w ogóle da się. Pewnie ciężko z częściami do tej ciężarówki już. Dobra, jedziemy teraz na bazę. Wziąć tą naczepę. Dobrze, że mi kierunkowskazy chociaż działają. <laughs> Inaczej by była naprawdę lipa. To solidna. No i dobra. Takich jeszcze informacyjnych gramy na ProModsie. Czyli, no, wiecie, zainteresowani wiedzą. Modyfikacja mapy. Ja również sobie gram na zmniejszonej y, <clears throat> cenach grania, znaczy ładunków. Chociaż trochę mnie denerwuje, jak później za jeden przejazd jest sto tysięcy.
Ja jeszcze nie wiem, czy mam to całkowicie poustawiane. Wiem, że tutaj doszło kilka nowości, których ja jeszcze nie wiem. Właśnie opuszczanie nadwozia i w ogóle. I dobra. Spróbujemy sobie podpiąć tą naczepę. Ja muszę sobie szybę opuścić. Nie lubię właśnie, że tak powiem, na lusterkach grać. Wiecie, o co chodzi. O, mamy. Odpinamy. Dobra. Teraz musimy sobie oczywiście sprawdzić, czy dobrze załadowaliśmy ładunek. Czy jest dobrze zabezpieczone. Jak widzicie, mamy tutaj traktory. Są pasami zabezpieczone z przodu. Tutaj też są dane bele, żeby się nie przesuwał ładunek. Z tyłu też to wygląda całkiem spoko. Światła nam świecą. No i dobra. Wszystko jest ok, mamy podpięte węże, więc możemy ruszać. No i wyjedźmy sobie chociaż z tej firmy, żeby już im tutaj nie przeszkadzać. No i trasę zobaczycie w przyspieszeniu. Więc prawdopodobnie zobaczymy się dopiero już na miejscu. Więc ruszamy w trasę. Ja zapraszam do oglądania tych odcineczków oraz na live'y. Więc ruszamy w przygodę.
No i widzimy się po timelapsie. No i właśnie dojeżdżamy sobie już do Warszawy i będziemy za chwilę oddawać ładunek. Mogliście na tym przyspieszonym nagraniu zauważyć, że zdarzył się wypadek z samego początku. E, ciężarówka nie wymieściła się na skrzyżowaniu, zahaczyła o znak i był, były problemy, żeby przejechała dalej, ale jakoś się jej udało odblokować. Ja tak chwilę pomogłem, pochodziłem, no i pojechała dalej. E, jak również mogliście widzieć, dostałem mandat za brak włączonych świateł. No jeszcze nie ogarnąłem tego Volvo tak całkowicie. No i się okazało, że jechaliśmy bez świateł. <laughs> Dostaliśmy mały mandacik, no ale dobra, trudno. No i tak widzicie, tak właśnie już zaszła noc. Mamy godzinę dwudziestą drugą czterdzieści sześć i zostało nam dwadzieścia minut do, do dojechania do bazy i zdania ładunków. Czas się również nam kończy, czas pracy, więc zaraz będziemy sobie też zjeżdżać na spanko, gdzie się pewnie zakończy ten odcineczek dla Was. No ja będę szukał dalszych ładunków i dalej ruszał w trasę z samego rana. No ale dobra, tak jak widzicie, tak się prezentuje ta ciężarówka w nocy. No, no ma słabo tutaj z oświetleniem, tylko praktycznie zegary nam świecą. O, jakieś tam te guziczki. O, jedźcie, jedźcie. Bo mnie czas goni. Dobra, mam jeszcze zielone, jeszcze mogę sobie jechać. Dobra, już jest żółte, ale dobra, powiedzmy, że już jesteśmy na tym skrzyżowaniu. Mandatu nie wyłapaliśmy. Tak z czystej ciekawości, są tu w ogóle długie? A tak, są długie. Ale jak włączamy długie, to się nam zwężają mocno. No dobra, trudno. Tak to jest w tych starszych ciężarówkach. No mam nadzieję, że działa mi ten wskaźnik poziomu paliwa. Bo inaczej będzie lipa. Dobra, mogę jechać, mogę jechać. Dobra, jesteśmy już prawie na bazie. O, widzę, że na mapie, że mamy tam również spanko od razu. Więc super.
Tak chyba lekko przekroczymy czas pracy. Dobra, jesteśmy w Warszawie Centralnej. Pięknie to wygląda w nocy. Ten dworzec, jak się świeci. To jest takie bardzo znane miejsce ze Złotopolskich. <laughs> Jak ktoś oglądał kiedyś, to wie, że tutaj taki ten jeden policjant siedział na tym dworcu. No i rzeczywiście mamy to ró-, również tutaj. No i dobra, musimy teraz w prawo jechać. Oho. Tam koreczek chyba mamy. Nic nie widzę niestety. Niestety w tej ciężarówce nie mogę się tak lekko przesiąść na prawy fotel. Zobaczyć, czy czegoś więcej nie widać. Dobra, ale już jedziemy. Widzę, że mamy tam coś po lewej stronie. Nie wiem, czy to będzie jakiś dealer ciężarówek, czy może tylko agencja pracy. Chyba agencja pracy. O, to na razie nas nie interesuje. Na razie sami sobie jeździmy. Dobra, mamy tutaj hotel. Ja nie wiem, czy ja pojadę na hotel spać. Może na stacji benzynowej. Skoro mamy łóżko, to wyśpimy w łóżku. O, ciasnawo będzie. Oj, uszkodziliśmy delikatnie naczepę. Tylko zastanawiam, po co traktor z, z pługiem w Warszawie. Żeby rolnicy byli strajkować, by przejechali. <laughs> Dobra, teraz będziemy parkować. Sobie opuszczę szybki. O, ciekawe, czy mi się uda. Za pierwszym, raczej nie. Ciemno na tej bazie, nic nie widać. Będziemy parkować na czuja. Dobra, jesteśmy. Dobra, oddajemy naczepę i jedziemy kimać. Doskonale, super. Nawet nam nic nie potrącono. O, to sobie zaraz damy A D R-y sobie damy, ale żeby jeździć z łatwopalnymi, czyli benzyna, na olej napędowy i tym podobne. E-maila sobie sprawdzimy. Specjalne transporty, o! Spoko, ale ja myślę, że ten nasz dziadziuś Volvo to nie pociągnie tego. <laughs> Chyba by się rozleciał w trakcie. Dobra, ale jedziemy spać, kimać. Już naprawdę jest bardzo późno. Dobrze, że tu jest stacja.
O, hamujemy, hamujemy. To się możemy nie wymieścić. Przejechaliśmy sobie wjazd. Dobra, trochę tu ciężarówek stoi. Mogę tu gdzieś się zatrzymać, ale nie chcę ich zablokować. Ja się tu zmieszczę? Mieszczę się. Że ja w tych lustrach nic nie widzę. Taki jest największy problem. Też takie małe. A jednak nowsze ciężarówki są znacznie lepsze. <laughs> Pod takim względem komfortu, nie? No dobra, stoimy. No i idziemy spać. Gasimy lampki. Ja wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam na kolejny odcinek oraz live'y. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę, suba. Komentujcie, czy się wam takie odcinki podobają z E T S A dwa. A ja lecę spać, więc dobranoc. Jutro ruszam w tra- dalszą trasę. Na razie i dobranoc.